Hej, cześć, ja jestem Paula i witam Was serdecznie na moim kanale. Jeśli jesteście ciekawi, jak żyje się w spokojnej miejscowości na Podkarpaciu, no to zapraszam Was serdecznie na mój kanał. Tak na początek kilka słów ode mnie. Jak tam minął nam ten tydzień? Tak, we wtorek był bardzo fajny dzień. Byliśmy z Noelem na mieście, byliśmy w Lumpeksie, byliśmy na kawie, w księgarni i jeszcze kupiliśmy jagodzianki. Także zrobiłam wszystko tak naprawdę, co sobie zaplanowałam na ten dzień, no ale był naprawdę bardzo spokojny i jakby wszystko go ciekawiło, także super. Później w środę mieliśmy rehabilitację z rana i to był taki upalny, totalnie gorący dzień. W czwartek ja byłam sama w lumpeksie, skoczyłam rano i kupiłam naprawdę dużo butów. Zaraz zobaczycie, 9 par, chyba tak. Pojechałam akurat właśnie na drop z butami. Tak, no i wczoraj. Wczoraj w sumie chyba nic nawet nie nagrywałam, tak w piątek. I dzisiaj w końcu się ogarnęłam. Wcześniej przeszła ogólnie taka burza i troszeczkę się dzięki temu ochłodziło, bo rano było tak strasznie duszno. Nieprzyjemnie, no ale już jest troszeczkę lepiej. I tak, teraz pokażę Wam na początek, co kupiłam. Teraz zrobię to jakby w pierwszej części tego filmu. Za chwilkę zobaczycie, no później zobaczymy. Chciałabym jeszcze skoczyć do galerii, bo przyszło mi do Empika zamówienie, książka. Tak, i zrobić jakieś zakupy. No jutro chyba wybierzemy się pierwszy raz z małym pociągiem. Nie wiem, takie mam plany. Ale jeszcze zobaczymy. Dobra, nie przedłużam już tego wstępu. Pokazuję Wam, co udało mi się kupić w lumpeksie. Może najpierw pokażę Wam, co kupiłam we wtorek. I tak, na początek spodnie. Udało mi się kupić no kilka par spodni. Mamy tu spodnie Nike, Adidas. Troszeczkę jest ich. Także już Wam pokazuję tak mniej więcej, żeby to nie trwało długo. Z Nike. Takie z Adidasa. Chyba wszystkie są męskie akurat. Ale niektóre były w cenie nawet, powiem Wam, po złotówkę. No tutaj mają takie logo po boku. Takie szare. Dresowe. I już ostatnia para z Adidasa. Coś takiego. Z wyhaftowanym logo. Dobra, i to by było tyle, jeśli chodzi o spodnie. Pokażę Wam dziecięce ubranka. Tutaj mamy takie spodenki z H&M-u. Taki słodki z Nike kombinezonik, on jest malutki. Dalej taki śliczny pajacyk Next. Pokażę Wam wzorek, bardzo ładny. Tutaj również z Next widzę bardzo fajne jakościowo body, takie paseczki. I taki mega uroczy śpiworek z Peter Rabbit. Tak wygląda. I jeszcze mam tutaj dwie rzeczy. Tak, mam taką koszulkę z Adidasa.
I mam taką męską bluzę Nike. Tak wygląda. Tutaj ma logo. Ona jest taka, wiecie, poliestrowa chyba. I to by było na tyle, jeśli chodzi o moje zakupy wtorkowe. I teraz pokażę Wam, co mi się udało w czwartek upolować. I mam tutaj też kilka rzeczy, które sobie zostawiam. Ok, i już Wam pokazuję buty. Pierwsze są takie trampeczki. Całe logowane. I dorwałam ogólnie 3 pary konwersów. Pierwsze czarne. Tutaj ta guma jest, one są wszystkie już wyszorowane, umyłam je. Tutaj ta guma jest troszeczkę taka żółta, nie dało się już lepiej tego doczyścić. No ale tak ogólnie nie są w złym stanie. Takie niebieskie. Granatowe. Tutaj mam buciki z Nike. One są, jaki to jest model? Zoom Winflo 5. I to jest akurat mój rozmiar, 40,5. Jeszcze się zastanawiam, czy je zostawię. Ogólnie są mega wygodne. Czy mi się podobają, jeszcze nie wiem. W sensie to są takie buty do biegania, czy coś, wiecie, treningowe. Jeśli na przykład gdzieś dużo chodzenia, to też będą, myślę, okej. No, ale tak się prezentują. Tutaj mam japoneczki. I wyhaczyłam jeszcze sobie takie buciki, takie klapeczki. Tutaj one bardzo fajnie, ładnie się błyszczą. Akurat mój rozmiarek. I takie balerinki. Tutaj mają cytrynki, jakieś kwiatki, takie letnie sorki. I są lekko tutaj spiczaste. I na koniec najdroższy w ogóle zakup tego tygodnia. Możecie zgadywać w komentarzach, ile za nie zapłaciłam. Huntery. Huntery w super naprawdę stanie. Nie mój rozmiar. Także będę je wystawiać, no ale to są takie klasyki. One na Zalando kosztują chyba 530 zł, coś takiego. Także naprawdę sporo. I za te wszystkie buty, za 9 par butów powiem Wam, że dałam 250 zł. Także myślę, że i tak nie jest dużo, bo tamte wszystkie kosztowały średnio po 20 zł, 24 zł. Także i tak 9 par butów za dwie stówki. Myślę, że okej, te były najdroższe, ale jednak nowe i tak kosztują jednak więcej. Okidoki, teraz zapraszam Was do wstawki z moim tygodniem.
Uff, strasznie dzisiaj gorąco, gdzieś koło 30 stopni. My już przyjechaliśmy do domu. Rano wybraliśmy się do lumpeksu i mieliśmy mieć po południu rehabilitację, no ale w ostatniej chwili nam przełożyli na jutro na 8 rano, ale w sumie dobrze. Może i lepiej się składa, jutro też mają być upały, ale może z rana jeszcze będzie ok. Mamy teraz jagodzianę. Jem sobie dopiero drugie śniadanko, pierwsza jagodzianka w tym roku. Już Wam pokazuję i dałam za nią 8,50 i to i tak mało, bo widziałam, że znaczy ona jest w cukierni, ale widziałam w niektórych cukierniach jagodzianki po 18-19 zł, wiecie, za zwykłą drożdżówkę z jagodami. Ja też planuję zrobić sama na weekendzie. Bierzemy się na targ, kupimy jagody. No, tak wygląda, zaraz sobie spróbuję. Jak wygląda w środku. No chyba całkiem, całkiem w porządku. Może być. Tak się prezentuje w środku. Jest całkiem dobra, sporo jagód. No może jest troszeczkę dużo ciasta i nie jest taka chrupiąca, ale generalnie może być. Uwielbiam jagodzianki. Dajcie znać w komentarzach, czy też lubicie i czekacie cały rok na lato na jagody. I mamy paczuchę do rozpakowania. Właśnie podrzucił nam kurier, jak byliśmy na mieście. Tak? Co tu jest, Noel? Jak myślisz? O, ja już wiem. Mamy huśtawkę. I będziemy robić taki mały plac zabaw, tak? Dla młodzieńca. Jeszcze mamy kocyk. Patrz, jaki fajny. Mięciutki, taka podusia. Podusia i tu chyba się kocyk wyciąga. No. I huśtawka. Coś takiego. I mamy do tego taki bliski materacyk. I już Wam pokażę. To jest taka huśtaweczka drewniana i do tego mamy taki materacyk, żeby było miękko bliski i już Noelek będzie miał własną huśtawkę, tak? Bo zawsze chodzimy na plac zabaw, albo u dziadków też mamy, ale jeszcze w domku nie miałeś, tak? Zrobimy Ci plac zabaw taki. Jeszcze zjeżdżalnię chyba dokupimy, fajną, tak? Noelku, a pokaż, jakie sobie dzisiaj dwie nowe bajeczki wybrałeś. Taką. My rymy lubimy wieść, tak? Z traktorem. I o Hipciu. No, byliśmy w księgarni razem. A to moje dzisiejsze śniadanko, kanapka z serkiem wiejskim, z pomidorem i z ogórkiem. O, wczoraj przyszła nam nasza ulubiona kawa. Mamy tą waniliową, moja ulubiona, i tej chyba jeszcze nie testowaliśmy, Delicato. Ona ma tylko 5 intensywności, a ta ma 8, także będziemy próbować. W ostatnim vlogu Wam wspominałam, że udało mi się dorwać fajną sukienkę w Zarze. Także już mi przyszła paczucha, jeszcze nie otwierałam, wczoraj odebrałam ją z paczkomatu i czekałam, aż otworzę ją tutaj na filmie. Jestem bardzo ciekawa tej paczki, także już otwieramy, tak?
Okej. I tak wygląda ta sukieneczka. Pokażę Wam z bliska print. Bardzo letni. Coś takiego. Jest ona chyba taka midi. Dłuższa. Napiszę skład tutaj. I już będę sobie mierzyć. No, na elekcji coś marudnie jest rana. A co my tu mamy? Kinder Bueno, tak. Mamy kawkę i małą przerwę z rana. Rano byliśmy na rehabilitacji, znowu mieliśmy przesuniętą z wtorku na właśnie środę. No ale dzisiaj mały był naprawdę grzeczny i spokojny. No i dobrze, że to było rano i już przyjechaliśmy, bo dzisiaj mają być naprawdę duże upały. Jak sprawdzałam, no to ponad 30 stopni, także chowamy się w cieniu dzisiaj, tak? Zaraz rozgnieciesz, tak? Wiesz, jak się w rączkach ma czekoladę, to się może szybko rozpuścić nam, tak? O, ściągamy. O, tak wygląda, widzisz? No. Tak, muszę przesadzić tą roślinkę, bo już ma spore liście, ale jak widzicie, taką małą ma tutaj doniczkę, także przesadzamy większą, mamy tutaj ziemię, także będę brać się do roboty. I gotowe. Wyszliśmy na zewnątrz, wzięliśmy kocyk, bo to jakby jedyna opcja, żebym ja mogła jakoś w spokoju zjeść obiad, a Niunio żeby się troszeczkę zabawił, tak? No Elku, co robisz? Co? Jeszcze nam basen nie przyszedł, dopiero wczoraj zamówiłam. Także obecnie rolę baseniku pełni nam wanienka, tak? Jej, a patrz, jakie fajne. No, ostrożnie. No i się chłodzimy, bo dzisiaj mają być upały znowu.
No. Mamy stateczki. Ustawiamy, tak. Daj wiaderko. No, możemy nabrać wody. Chodź. I polewamy, polewamy, polewamy. No, Elek, proszę. No masz. Co tam jest ciekawego? No, masz. Trzymaj. Super. Hej, w niedzielę. Mały właśnie zasnął dzisiaj na drugą drzemkę, także chcę jakoś wykorzystać ten czas. Teraz chwilkę chciałam dograć jeszcze zakończenie tego filmu i chcę sobie zrobić paznokcie, bo aktualnie nic nie mam na dłoniach i później pewnie po południu gdzieś pojedziemy. Dobrze, dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się spodobał i do zobaczenia już w kolejnych filmach. Pa, pa!